Cześć, mamy tylko kilka krótkich chwil, żeby przyciągnąć Twoją uwagę. Dlatego nie oczekuj rozbudowanego monologu. Jesteś tu, bo lubisz sport. Możliwe, że interesuje Cię statystyka piłkarska i z pewnością oglądałeś niejeden mecz. Teraz stoisz przed wyjątkową okazją, by stać się częścią jej historii. Jeśli interesujesz się historią piłki, prawdopodobnie słyszałeś o nas, czyli o ekipie Retro Futbol. Od kilkunastu miesięcy nasz zespół tworzył coś, czego nie było do tej pory na polskiej scenie publicystycznej. Tysiące godzin spędzone w bibliotekach, setki wykonanych telefonów i dziesiątki wywiadów z prawdziwymi legendami polskiej piłki pozwoliły nam zebrać materiał, który teraz przeobrażamy w wyjątkową publikację. Jej tematyką są polskie kluby w europejskich pucharach. Dlaczego nasza książka będzie wyjątkowa? Jest to pierwsze tak obszerne, kompletne i rzetelne zestawienie statystyczne dotyczące występów polskich drużyn w oficjalnych rozgrywkach europejskich. Na tapet wzięliśmy nie tylko wyniki, ale również składy, daty, strzelców bramek oraz minuty ich padania. Przedmiotem naszych analiz były sylwetki piłkarzy, ich wiek, liczba występów i skuteczność. Również nie umknęły nam statystyki sędziowskie czy liczba widzów. Wszystko to składa się na bazę, która zadowoli i zaskoczy niejednego fana piłkarskiej statystyki i której nie znajdziecie nigdzie indziej. Wiemy jednak, że nie każdy jest statystycznym freakiem. Dlatego połowę naszej książki stanowi część opisowa, za sprawą której cofniesz się w czasie i ponownie przeżyjesz emocje, które towarzyszyły Ci podczas oglądania spotkań ulubionej drużyny. Udało nam się dotrzeć do archiwalnych materiałów, które mówią dużo więcej o nastrojach i przebiegu spotkania niż same wyniki, a wywiady z piłkarzami i trenerami są wisienką na pysznym torcie, który dla Ciebie upiekliśmy. Zanim jednak wypuścimy naszą książkę do druku, potrzebujemy Twojej pomocy. Do zakończenia prac niezbędna jest profesjonalna korekta oraz złożenie książki do kupy. Możesz przyczynić się do sprawnego zakończenia tego procesu, dołączając do drużyny Retro Futbol. Przygotowaliśmy dla Ciebie kilka możliwych progów wsparcia, a każdy z nich gwarantuje Ci pewne nagrody i przywileje. To od Ciebie zależy, czy chcesz pomóc w rozwoju naszej książki i jaką pozycję w drużynie chcesz zajmować. O nagrodach wynikających z Twojego wsparcia możesz poczytać na stronie naszego projektu. Niezależnie od tego, czy jesteś w stanie wesprzeć nas finansowo, dziękujemy za wszelkie pozytywne komentarze i udostępnienia naszej kampanii. Zapraszamy również do odwiedzania naszej strony internetowej i Facebooka, gdzie poza informacjami o publikacji znajdziesz wiele ciekawych artykułów i statystyk związanych z historią futbolu. My tymczasem zabieramy się do dalszej pracy i czekamy na Twoje wsparcie. Pozdrawiamy!